Witam wszystkich z tej strony Trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery na lokacji Equestria at War jako Gryfie Imperium. W ostatnim odcinku już się w miarę pobudowaliśmy, co oznacza, że już niedługo będziemy mogli rozpocząć atak na inne państwa, które na pewno, na pewno chętnie by chciały nas zaatakować, kiedy byliśmy słabi, a teraz to już może mniej chętniej. No i szukamy tutaj jakichś w sumie ciekawych badań. Dobra, tutaj jak już to mamy zrobione, to w takim razie zobaczmy, więc to co możemy zrobić, to dostać Annex War Goal na was. Tak. Yy, I w sumie mamy niektóre fronty, które są takie, że mogą się słabo trzymać, ale niektóre fronty, które są takie, że no nie, yy, jesteśmy w dobrej sytuacji. Okej. Akurat na, na góry musiałem trafić. Więc póki co możemy sobie już tutaj ustawiać fronty. To co mógłbym zrobić, to już wystawić tę dywizję. I was to wyślę tutaj. I odeślę część dywizji, bo w górach to raczej słabo wam będzie mm, operować. Czy coś tutaj jeszcze mamy? Z samolotów to, to nic. Tutaj też nic. Tutaj gospodarczo mamy, ale mm, mamy tyle bonusów, że aż tak bardzo nie patrzyłem na to. No mamy na przykład te, sam, te czołgi i nie powiem. Podobają mi się te bonusy. Okej, więc niech, te, niech się tutaj wszyscy się ustawią. No i wygląda na to, że nasze dywizje pancerne no jednak, jednak budzą popłoch wśród przeciwników. O, i tutaj nawet coś z, z tym mamy? Wow, nie spodziewałem się. Okej, możemy tutaj dać. Ten front mi się najmniej podoba. No, ustawili się tak nieładnie, więc będziemy musieli bronić się na pewno. Tutaj to się tak ustawiliśmy, że raczej większego problemu nie będzie. I jeszcze tutaj wejdźmy. Tutaj mamy już rozkazy.
Później oczywiście będziemy mogli zrobić jeden główny front, co rozłoży nieco nasze dywizje porówno. No ale póki co musimy jednak robić to inaczej. Tutaj możemy polepszyć stare samoloty, które chcemy. To, co mógłbym przestać robić, to dywizje pancerne, żebyśmy mieli mm, w miarę ich na, na wojnę, bo widzę, że ewidentnie coś, coś nam tutaj zjada te y, dywizje. Mm. Albo w sumie możemy wyłączyć to, bo jeżeli będziemy mieć wojnę, to będziemy potrzebowali trochę tych, tych rzeczy w zapasach. I na pewno mm, by się przydało, żeby do tego frontu te samoloty poleciały. Bo to na pewno się nam też w miarę przyda. I tak to jest War Goal, więc to nie jest wojna. W sumie chcieliśmy tego gościa wziąć. Co tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy to przejąć. No i teraz sytuacja się zmieniła, co nie? Mm, możemy zaatakować tych. To nie jest jakiś aż taki zły pomysł. Ale to możemy zaatakować ich później, bo i tak mamy. Więc jedyne co to mm, trzymamy ich na naszej granicy i może to coś dać. Co dokładnie nie wiem. Ok, I doctor request for help. We should. Dobra, wyślemy im manpower, bo zapewne manpower też mają problem z nim. Mm, Okej. Tutaj budowa na pewno. Lepsze. Podoba mi się, że to jest tak długa nazwa, ale to jest po prostu rozwinie, e, rozwodnienie, e, rozwinięcie e, oryginalnej nazwy. Hmm. Co tutaj? Tutaj kolejny o, Super Howitzer. I niech się tutaj powoli robi. A my no, budujemy te drogi. One są jakoś dziwnie drogie. Kiedyś wydawało mi się, że są tańsze i szybko się je robiło. Teraz to jakoś tak powychodziło, że strasznie drogie są. Okej, ogólnie pokazuje, że jesteśmy w miarę dobrej sytuacji, więc w sumie yy, mamy non-aggression pact, możemy z, yy, odwołać. Yy, Kiedy możemy ich odwołać? W maju zeszłego roku to w sumie podpisywaliśmy, więc wydaje mi się, że moglibyśmy. Fajnie zrobił się ten cel narodowy i zaczęli tutaj nam bombardować. Ale niech zbombardują, aż tak bardzo nas to nie obchodzi. Eee, Okej, wynika na to, że mm, aktualnie zbytnio nic nie możemy porobić. Okej, tutaj mamy jakieś decyzje, to możemy to zrobić, bo na pewno nam się przyda, żeby zużyć trochę political power. I co na to inne rzeczy? Tutaj dywizje specjalne. Hmm. Tutaj jakiś evencik. Mhm. Dobra, tutaj były wybory. Pytanie jest takie, czy możemy wreszcie zaatakować, bo żeby usunąć to, we need dwieście procent. <laughs> Percent. Aha, czyli już się zakończyło, ale w głównej mierze chodzi o to, żeby na granicy, żebyśmy mieli więcej gości. Okej, okej. Rozumiem. Pamiętajcie, że w trakcie wojny też będziemy tracić manpower, więc musimy mieć pewne zasoby. Hmm. Musimy mieć rezerwę. Głęboką rezerwę. Okej, kolejny agent złapany. Hmm. Bierzemy to. Hmm. Chętnie bym... Wiecie co? Przecież mamy o to. Możemy ich zaatakować dosłownie decyzją. Zapomniałem o tym. Więc tak, włączymy tutaj wszystkie fronty, które nam się wydaje, że dobrze pójdzie. No ten tą front to mi się wydaje, że znakomicie pójdzie, więc nie musimy aż tak bardzo się obawiać. Ten. A, bo ja kiedyś wysłałem was, bo ktoś tutaj się chciał desantować. I ostatnio też ktoś tutaj się chciał desantować. Okej, mamy mało tego, ale mamy za to dużo tych.
Hmm. Dobra, zrobiliśmy to, dajemy kolejne. Co to możemy zrobić? Wydać political power. Podostawać trochę tego. Okej. Okay. Się zakończyło. O, mają... Majcie tutaj artylerię. Okej. Okay. W takim razie Warbondsy. Po drugie zwiększamy. Po trzecie War Economy. I po czwarte wszystkie te infrastruktura idzie na dół. Szczególnie fabryk. Okej. Czyli w miejscach, w których uznaliśmy, że będzie źle, jest źle. W miejscach, w których uznaliśmy, że będzie dobrze, jest dobrze. A, my jesteśmy komunistami, <laughs> zapomniałem o tym. Dobra, czyli wszystkie nasze przewidywania dobrze poszły. Możemy też zwiększyć sobie pobór manpoweru dzięki temu. I wygląda na to, że na niektórych frontach stanęło i w sumie jesteśmy coś, możemy coś ogarnąć, ale tak jak w sumie zapomniałem zrobić po tym, jak rozpoczęła się wojna, robimy wielki, wielki front ludowy. I dzięki temu też trochę w miarę w miarę ok sobie rozłożymy te dywizje. Możemy dostać te dywizje, które dosłownie są tylko na tym froncie. Okej. Okay. Dobra, znowu na górach się złapałem. Dobra, i was mogę wrzucić po pierwsze do armii, które są, straciły dywizję, a po drugie wrzucić was e, jako nowego generała tutaj. I, i możecie jeszcze się przypiąć do rozkazu w sumie. Jak zwykle kolory. Nie wiem jak to, czy to może przez mody jakoś, bo to jest zawsze w modach. E, mm, przestaje działać. Mm, Okej. Mamy wszystko już zmienione na pod atak. Chyba mamy tego gościa, można byłoby zmienić. Dobra. Dobra, wygląda na to, że już wszystko tutaj pogarnęliśmy. Dobra, zamieńcie sobie na tego gościa. Jak to wygląda w powietrzu? Różnie. Mm.
Dobra, ale wygląda na to, że wasale nie są aż tacy mocni. A my jesteśmy w miarę w miarę. Możemy tutaj porobić. Tutaj możemy sobie zaatakować. Wy możecie dać mega agresywnie, bo tutaj nie ma nikogo. No i oczywiście co? Yy, przejście. Dobra, wygląda na to, że naprawdę yy, wystarczyło zrobić te dywizje pancerne i to było już po nich. Dobra, wiecie co? Możecie się nawet zdesantować, ale dywizja pancerna i dywizja pancerna. No i w ogóle macie antitank, antitanki? Nawet nie wiem, czy macie antitanki, ale kurde, się trochę wlali. Hmm. No tam tutaj chyba straciliśmy na chwilę. Mamy coś? Mamy air doctrine. Okej, co tutaj mamy? Mamy o to. No tak, mamy tutaj na nasze nieszczęście desant. Dajcie połowę z tych dywizji swoich i zajmijcie się tym. Raczej nie powinno nam przeszkodzić, ale, ale będzie trochę wkurzające. O, wysłali tam pociągi. A nie, Equestria wysłała im wsparcie. O, już się połączyliście. Dobra, w takim razie joink. Łączymy fronty. O kurde, tutaj naprawdę się okopali. Nas nawet okrążyli. A, już. A, znowu nas okrążyli. O kurde, nawet do Rzymu weszli. Powiem, różnie to wygląda. Hmm. Chyba to jest przy takiej wojnie idealny czas, żeby robić mikro. Dobra, w takim razie wyłączamy fronty. Albo możemy włączyć, ale na mega spokojnych.
A, wy też byliście na mega spokojnych. Hmm. Was mogę wyłączyć w sumie front. Dobra, i gdzie tutaj podatakować? Tutaj możemy podatakować. Tutaj mamy okrążenie. I tutaj możemy też podatakować. Mhm. Okej, kolejne okrążenie. Hmm, tutaj też widzę możliwość okrążenia, ale mamy mniej dywizji. Wiecie co, możecie się tym zająć? A nie możecie się tym zająć? A, bo tam jest dywizja pancerna Equestrii. Hmm, ale możecie się tym zająć. Nie no, nasz wróg aż takich potężnych dywizji nie ma, ale e, musimy tutaj po prostu ich odcinać szybko. Żeby nas odcięli. Mhm. O nie, odcięli nas, o nie. Tutaj strasznie szybko ten front idzie, więc sobie trochę e, skrócę. Uuu, trochę tych dywizji jednak utraciliśmy. Okej. A tutaj jakieś cięższe dywizje weszły. O, udało nam się tutaj ich okrążyć. No do czasu, bo widzę, że tutaj chcą nas wziąć znowu. To wejdźcie tutaj. Ale wygląda na to, że musimy robić mikro. Chciałem to w sumie ominąć, bo to nie jest e, najciekawsza rzecz na świecie. Okej, niech tutaj przejdą. Możecie zaatakować tą. Stąd możecie zaatakować, to powinno no zrobić okrążenie. O nie, zostali się.
Hmm. Moglibyśmy zrobić większe okrążenie, ale póki co... A... Przestajemy patrzeć na jeden front, to drugi jest. Mhm. Dobra, wejdzie tutaj? Czy trzeba będzie się martwić? Nie, weszło, weszło. A chciałbym tutaj wreszcie to zakończyć okrążenie, ale mm, nie wygląda to zbyt ładnie. Dobra, uu, tutaj trochę jest tych dywizji. Możemy zrobić takie małe okrążenia. Hmm. Tutaj możemy się zająć tymi, bo zajmują nam trochę dywizji. No i się weszli w atak. Okej. Ale próbujemy tutaj ich e, jakoś okrążyć, ale też nie wychodzi. Okej. Mm. Dobra, zajmijcie się tymi. Tutaj trochę tych dywizji jest. A jak się ich pozbędziemy, no to nie będzie aż tak źle. Tutaj nadal puszujemy z tej strony, bo zostawili cały otwarty front. Więc kolejny easy win. Ok, widzę, że tutaj, tutaj zostawili też, więc możemy trochę pozdobywać. No, próbuję ich tutaj odciąć. No ale jak tylko próbuję coś zrobić, to od razu a i tutaj kontratakuję. Manpowerowo, no to jakoś jest. Hmm. Muszę się po prostu trochę skupić na tych, yy, na mikro, bo to póki co yy, oddaje nam. No, mamy coś tutaj, mamy no, lepsze karabiny, to zawsze coś. A tutaj nam zostało kolejne okrążenie. Niech się tutaj zajmie. Ile straciliśmy? Straciliśmy tyle, oni stracili no trochę mniej.
Teraz mają, mamy do okupacji. I porwali naszego agenta, więc przydałoby się go odbić. No oni też, trzeba powiedzieć, mają trochę więcej doświadczenia w wojnie, więc to dla nas nie jest miłe. A tutaj coś wydawało mi się, że jakieś okrążenie było, ale wydawało mi się. No i stracili kolejny tutaj. Okej, patrzę. Zastanawiam się nad takim małym okrążeniem. Dobra, wy gdzie idziecie? Tylko tutaj. Dobra, ale tutaj mają w miarę okej sytuację. Przez rzekę się tutaj nie będę nawet próbować się przebić. Tutaj próbowałem wiele razy ich okrążyć, ale nadaremno. Tutaj wreszcie wchodzimy. Tutaj mają mało dywizji. Ale my też yy, nie mamy manpowera, więc skończymy tutaj tworzenie dywizji. I tutaj produkcja idzie. O kurde, wlali się. Nieładnie. Niektóre dywizje to w ogóle nic nie posiadają, więc więc aż dziwne, że nie są martwe. Mm, rada. Mm. No, koniec końców ta granica, która była dla nas najgroźniejsza, okazała się być najłatwiejsza do przebicia. No, cały tutaj rezerwa, znaczy się ci, co byli szkoleni, poszli. Tutaj oni mają port. To nic z tym nie zrobimy. Tutaj ci to w ogóle... O, masz los, oni się trzymają jak nie powiem co.
Hmm. Okej, tutaj możemy ich trochę odciąć. Dobra, jak tutaj już przejmiecie ten terytorium, to możemy wam pomóc. O, kolejni okrążeni. Musimy się nimi zajmować, żeby nam dywizje nie stanęły. Mm, Okej. Możemy to włączyć. Jak to wygląda w powietrzu? W powietrzu aż tak ładnie to nie wygląda. No tutaj powoli się przebijamy. Ale brak żadnego, mm, yy, że tak powiem, ekwipunku. To to jest yy, dla nas yy, najgorsze. Okej, nie wiem dlaczego to nie zadziałało. Mhm. Okej, kolejny gościu jest w szpitalu. Tutaj się powoli przebijamy. To mi się podoba. Tutaj możemy sobie nawet trochę ich okrążyć. Póki co to ten front jest takim jakby ich podbrzuszem. No i znowu bombardują. A przejęliśmy jakiś punkt. To miasto to ciągle jest pod ich okupacją. Nieważne co się dzieje. Okay, wygląda na to, że dobiliśmy do momentu, kiedy ciągłe nasze ataki mm, oddają swoje. Ale i tak my nic zbytnio nie mamy. Zaraz zróbmy to. Zbytnio nie mamy nic do y, roboty. Oprócz patrzenia na to. Bo okrążanie tutaj tych dywizji to jest tylko takie, no, okrążyliśmy trzy dywizje, no. No, bywa. No, pamiętam jak grałem tym Talinem, to wtedy jak była walka, z, <laughs> że tak powiem, e, to było zazwyczaj okrążanie plus modlenie się, że wreszcie pokonamy tą dywizję, plus zdobywanie punktu zwycięstwa, bo mieli mało dywizji. Okej. Dobra, wy tutaj bywajcie, wy tutaj musicie ich pokonać. Okej, przyjęli nam miejsce, więc jak przyjęli nam miejsce, to nic nie możemy z tym zrobić. No.
Hmm. Tutaj nic nie mamy, tutaj możemy dodać. Ej, zapomnieliśmy dać tym dywizjom maintenance. Okej. To trochę zły moment, ale, ale bywa. Okay, zmieńmy sobie produkcję tych, których rzeczy, których y, mamy mało. Jak wygląda y, fabryki militarne? No trochę już udaje nam się. Okay, wygląda na to, że możemy zwiększyć atak na ten. Weźmy sobie Scavenger. Wydaje mi się, że jest zmniejszony od podstawowej gry. W podstawówce chyba było piętnaście procent, co oznacza, że możemy dużo tutaj y, kraść ekwipunku. Wygląda na to, że w niektórych miejscach mogliśmy podatakować, ale nie chcieliśmy przez to. Y, ale y, ty, twoje dywizje wszystkie pójdą tutaj. Dostajesz rozkaz, żeby agresywnie tutaj atakować. Tak mega agresywnie, bo jak pokonamy ten tutaj tych, to reszta to padnie. Dobra, ale to zrobimy w kolejnym odcinku, bo powiedzmy sobie szczerze, <laughs> już to będzie długo trwało. Dobra, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Był z wami trehol. To były ciastko. E, no to cześć.